Cześć, witam Was serdecznie po raz 103 we vlogu powrotroberta.pl. Znów wyjazdowe warunki, no ale mam nadzieję, że wybaczycie. Spotykamy się, ponieważ pojawiła się informacja, którą udało mi się zdobyć o wizycie przedstawiciela Racing Point, dyrektora do spraw komercyjnych, tak to nazwijmy, Commercial Director, w siedzibie PKN Orlen w Warszawie. Czemu ta wizyta miała służyć, tego nie wiemy, ale no cóż, możemy się domyślać, że była ściśle związana z Robertem Kubicą. A jeżeli z Robertem Kubicą, to po prostu z szukaniem kolejnej opcji rezerwowej na rok 2020. Cały czas trwa walka o to, aby być w Formule 1 jako kierowca podstawowy, no ale wiecie, że też inne rozmowy trzeba zawsze trochę wcześniej zaczynać, niż to się oficjalnie tego dowiadujemy. To jest kolejne potwierdzenie tych moich słów po Verva Street Racing, że naprawdę dzieje się bardzo dużo i to bardzo dużo rzeczy, których nie mamy okazji poznać, o których nie mamy okazji się dowiedzieć, które pozostają poza naszą wiedzą. No i czasem coś wyjdzie, tak jak w tym przypadku, a czasem nie. I myślę, że takich spraw, o których nie wiemy i pewnie się jeszcze nie dowiemy, było sporo. Ta wizyta oczywiście to próba nawiązania współpracy PKN Orlen jako sponsora Roberta Kubicy z zespołem Racing Point na sezon 2020 i zapewne wiązałaby się ona z miejscem Roberta Kubicy jako kierowcy rezerwowego, rozwojowego i tak dalej właśnie w tym zespole. Nie może, oczywiście o Racing Point w ostatnich dniach mówiło, czy nawet miesiącach mówiło się mało w kontekście Roberta Kubicy. Raczej wszyscy spodziewali się śladu ferraryjskiego, jakiegoś Haasa. Tam to oczywiście był temat, ale to zaraz wrócę do tego. Niektórzy spodziewali się jakiejś Alfy Romeo, może Ferrari. Natomiast tutaj jest też rozmowa z Racing Point. To zespół, który miał okazję dobrze poznać Roberta Kubicę, może nie ci zwykli pracownicy, tylko ci najważniejsi, bo Lawrence Stroll przecież dobrze poznał Roberta, gdy Kubica i jego syn Lance Stroll byli razem w Williamsie. Lance na pewno też lubi Roberta Kubicę, co zresztą było widać nieraz. No i oprócz tego mogli poznać się na etyce pracy, na szybkości Roberta Kubicy i być może teraz stąd są te rozmowy. Oczywiście to są tylko rozmowy, one jeszcze o niczym nie świadczą i wcale nie ma pewności, że Robert będzie miał jakiś związek z Racing Point w najbliższych miesiącach czy latach. Ale widać, że PKN Orlen działa bardzo mocno, aby ta pozycja Roberta Kubicy w 2020 roku była jak najmocniejsza, żeby miał jak najbardziej silne związki z Formułą 1, a jednocześnie, żeby też mógł startować, jeżeli nie uda się startować w Formule 1, bo ja to cały czas traktuję jako wszystko szukanie opcji rezerwowych, a nie opcji, które już po prostu trzeba je nagle znaleźć, bo na to jeszcze jest dużo czasu i myślę, że jeżeli będziemy mieli oficjalne potwierdzenie tych negatywnych informacji, na których niektórzy się spodziewają, no to wtedy będziemy też rozmawiać o opcjach rezerwowych. Ja nie chcę na razie wchodzić w ten temat, bo przyjdzie po prostu jeszcze na to czas. Niemniej dzieje się dużo, jak widzicie. Ta pewnie współpraca mogłaby polegać na tym, że logotypy PKN Orlen byłyby gdzieś na bolidzie czy na strojach pracowników, no a do tego Robert Kubica mógłby mieć możliwości jazdy bolidem Formuły 1 w 2020 roku, czy to podczas jakichś testów, czy podczas pierwszych piątkowych treningów. To taka trochę opcja no, na pewno niesatysfakcjonująca nas w pełni, na pewno nie na to liczyliśmy jeszcze kilka miesięcy temu, ale zawsze musimy brać pod uwagę, szczególnie w przypadku Roberta Kubicy, tę perspektywę czasową, te wszystkie inne wydarzenia, które niestety czasem działają na jego niekorzyść i to bardzo mocno. Była oczywiście też mowa w tym tygodniu o serii DTM, o tym, że przedstawiciele Roberta Kubicy czy jego management rozmawiali z szefem zespołu Audi, szefem zespołu fabrycznego Audi na temat opcji jazdy w 2020 roku. On jeszcze tego samego dnia, już po tym jak ja nagrałem dla Was vlog, powiedział, że nie ma rozmowy z Robertem Kubicą na temat bycia kierowcą fabrycznym w sezonie 2020. To może mieć drugie dno, ale nie musi, bo drugim dnem może być zespół kliencki Audi, w którym obecnie jeździ m.in. Pietro Fittipaldi, czyli no, kierowca rezerwowy czy tam testowy Haasa. Nie wiemy dokładnie, jak to tam się rozgrywa. On potem zaprzeczył, szef Audi, tym pogłoskom, że Robert miałby być kierowcą, czy że są rozmowy na temat bycia przez Roberta kierowcą fabrycznym. No on też musi mieć na uwadze swoich kierowców, ale co do tych swoich kierowców, to też różnie może być, ponieważ na przykład Nico Miller, czyli kierowca zespołu fabrycznego Audi, powie, w tym dzisiaj, dosłownie przed kilkudziesięcioma minutami, został potwierdzony jako kierowca zespołu Dragon w Formule E, gdzie będzie partnerem Brendona Hartleya. No i to nie wyklucza jeszcze jego startów w DTM, ponieważ te kalendarze mogą się zazębić, ale nie muszą, bo DTM zaczyna się około początku maja, natomiast Formuła E będzie trwała do końca czerwca, więc coś tam może wypaść, jakaś kolizja terminowa, a być może Miller już wie, że tej kolizji nie będzie i dlatego połączy starty <clears throat> przepraszam, w Formule E ze startami w DTM. Tak już robił Robin Frijns niedawno, więc nie jest to jakimś ewenementem. Natomiast no, może utrudnić przygotowania w DTM i to też raczej nie jest jakimś super wyznacznikiem, czy on będzie w tym DTM-ie, czy nie będzie. No to jeszcze musimy poczekać, niemniej jest to dość ciekawa informacja. A zatem dzieje się dużo, naprawdę, i w związku z tym no, przewidywanie przez nas przyszłości ma mały sens, szczególnie biorąc pod uwagę to, jak zmienna potrafi być Formuła 1. Niemniej cały czas szanse na to, że Robert Kubica będzie kierowcą podstawowym, wyścigowym w sezonie 2020 są małe. Będzie bardzo ciężko to sprawić. Niektórzy mówią, że już dziś, być może teraz jak nagrywam, być może jutro potwierdzi się, że Nico Hülkenberg będzie kierowcą Haasa. Z tym Haasem niektórzy uważają, że to tylko plotka wymyślona przez kibiców. Tak nie było i kilka źródeł może Wam to potwierdzić, czy można było usłyszeć w kilku źródłach, że takie rozmowy były. Przy czym one były raczej w połowie sezonu niż są teraz. Teraz to już raczej zostały przedstawione oferty, zostały przedstawione warunki, natomiast są pewne oferty, których zaakceptować się nie da. No i Haas bardzo mocno postawił na Nico Hülkenberga. Przy czym, czy Nico Hülkenberg postawił na Haasa, tego nie wiadomo. Wiemy, że Nico Hülkenberg też miał swoje wymagania, jeżeli chodzi o Renault, a skoro no, mimo wszystko Renault teraz jest w znacznie lepszej formie niż Haas, no to być może Nico Hülkenberg w ogóle nie będzie chciał podejmować tematu Haasa. On w Renault chciał dwuletnią umowę i dlatego nie dogadali się. No i teraz być może będzie szukał czegoś innego. No, Formuła 1 to zawsze jest Formuła 1. On mówi, że ma oferty na stole, że w każdej chwili może je podpisać i być kierowcą wyścigowym w sezonie 2020, no ale jeszcze tego nie zrobił. Być może Singapur przyniesie nam rozwiązanie tej zagadki. Jeżeli nie, jeżeli to się będzie przedłużało, jeżeli przez kolejne dni nie będziemy poznawać składu Haasa na 2020 rok, minęła pełna godzina, więc już mogli coś podać. No to wtedy będziemy mogli wrócić do zastanawiania się, czy te drzwi do Haasa są całkowicie zamknięte. Na ten moment wydają się niestety całkowicie zamknięte. Opcją cały czas pozostaje Williams, niektórzy mówią, że Alfa Romeo, według mnie nie. Natomiast no, wiemy też, że w Williamsie bardzo mocno i bardzo łakomym okiem patrzą na pieniądze Nicolasa Latifiego. Poza tym no, niektórzy uważają, że jazda na takich samych warunkach w kolejnym sezonie w Williamsie nie miałaby sensu. Niemniej no, dzieje się dużo, każdy ma swój punkt widzenia, każdy będzie z danej sytuacji zadowolony. Niektórzy te pogłoski dzisiejsze, czy tę informację, że przedstawiciel Racing Point odwiedził siedzibę PKN Orlen, uważają za ważne wydarzenie, ważny news, inni w ogóle nie przywiązują do tego wagi. To jest naturalne, każdy z nas ma swój pogląd. Niemniej cały czas to pokazuję i powtórzę to po raz 10. podczas tego vloga. Dzieje się bardzo dużo i naprawdę bardzo dużo osób chce, aby, włącznie z Robertem, aby ta sytuacja ułożyła się jak najlepiej, aby Robert pozostał w Formule 1 w jak największej roli, a jednocześnie miał możliwość ścigania się, miał możliwość realizowania swojej pasji. Przy czym o tych drugich rozmowach to jeszcze nie na nie czas.
Po prostu. Zbliżamy się do Grand Prix Singapuru. Ja myślę, że w piątek rano, kiedy będziemy wiedzieli coś więcej o tym Grand Prix Singapuru, czy będziemy mieli jakieś informacje, no to się odezwę do Was i po prostu jeszcze trochę pogadam o tym, co może nas czekać, ale cały czas niestety w tych dniach trzeba mieć oko na newsy, trzeba trzymać rękę na pulsie, ponieważ w każdej chwili może wyniknąć czy wypłynąć coś, co sprawi, że będziemy wiedzieli znacznie więcej przed sezonem 2020. Niedawno nagrywałem taki specjalny odcinek vloga dotyczący kulis pracy przy vlogu, także przy blogu całym, więc zapraszam do odwiedzenia. Przypominam o subskrybowaniu kanału, bo to zawsze coś ciekawego wpadnie. Mam nadzieję, że niebawem uda mi się zrobić sesję Q&A, ale też będzie no, nie o mnie, tylko o sytuacji Roberta. Myślę, że tak sobie pogadamy po prostu, ale też będzie pewien powrót cyklu, którego dawno nie było. No i też będzie kartingowe abecadło. Najnowszy odcinek w poniedziałek chyba opublikowałem, więc też polecam obejrzenie. Dzięki za słuchanie, do zobaczenia, cześć!